Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym dniu po czerwonej kapuście nadszedł czas na śledzie. Będziemy robili sałatkę śledziową. Tym razem filety ze śledzi solonych. Poukładajmy to.
Na dobry początek, żeby nie zapeszyć, a zachęcić Państwa do mojej kolejnej kuchennej prezentacji, powiem wszystkim dzień dobry.
Tak, śledzie. Weźmiemy się za obieranie
A witajcie do tych, którzy lubią śledzie, bo zabieram się właśnie do zrobienia czegoś, co się nazywa sałatką śledziową.
cebuli.
Mówię o tym bez kozery, nieco przekornie trochę, ponieważ dzisiejszy zero-jedynkowy dzień, 23, to dzień smoka, który nastraja mnie ogniście agresywną sałatką śledziową.
Cebulę będziemy parzyć w garnku. Pokroimy ją na plastry i sparzymy w gorącej wodzie z dodatkiem
Po wczorajszej sałatce z czerwonej kapusty czuję się ośmielony i wręcz nastawiony bojowo i ogniowo, bo z kucharskim nożem, ogórkiem kwaszonym, musztardą, majonezem, pieprzem, solą, cukrem i wreszcie cebulą zaparzoną wrzątkiem z wody z odrobiną octu stołowego 10% i wszystkimi innymi składnikami, których nie zdradzę, bo to tajemnica kucharska.
octu. Cebulę przepoławiamy, kroimy plasterki.
Przyrządzę sałatkę śledziową.
Dobra.
Cieszę się, że do tego spotkania przy kuchennym stole i oknie znowu dochodzi.
Ostrożnie.
Po wysłuchaniu tego wstępu pozwolicie Państwo, że moją robotę skrócę o ogon i głowę śledzia.
Śledzie będą robione w tym oto garnku. Dodam cebulę.
Nóż odłożę i dam upust swojej internetowej wyobraźni śledziowej, która leży mi na wątrobie i na końcu języka.
Zalewamy wodą i kładziemy na gaz.
Nadchodzą ciężkie czasy.
Zalewam
Być może to śledź ostatni, który w mojej sałatce śledziowej dostanie się do internetu.
10% spirytusowym octem. Było trochę mało.
W każdej chwili do mojej gerdy może zapukać dzielnicowy i zapytać mnie służbowo,
Wystarczy. I garnek kładziemy na gaz.
co do tej sałatki dodałem, ponieważ mieszkańcy z klatki donoszą, że jej śledziowy zapach roznosi się po schodach do samej piwnicy, mieszając się z zapachem kotów, co może spowodować mieszaninę wybuchową.
Cebula dochodzi w garnku. Szałotni.
Ze swym przestępczym życiorysem oświadczam honorowo, że do sałatki śledziowej saletry amonowej nie dodawałem.
Do tego dania posłużą nam śledzie, płaty śledziowe w ilości około pół kilograma,
Można to ustalić na monitoringu rewirów wszystkich dzielnicowych w naszym mieście, a także na nagraniach w sieci handlowej Żabki i Biedronki, nie wspominając o śledziku na naszej klasie.
majonez, fasolka czerwona, musztarda, groszek, ogórki kwaszone, olej
Na wszelki wypadek trzymam wszystkie rachunki od czasu stanu wojennego, a także kartki na cukier, który jest także niebezpieczny, gdy się go doda do sałatki śledziowej razem z fasolą i groszkiem.
oraz cebula sparzona, którą właśnie gotuję do pewnej miękkości.
Kwity mam legalne, ale czy legalne śledzie są złowione, tego wiedzieć nie mogę, bo mogą pochodzić od rybaków, którym łowić zabroniono według najnowszych dyrektyw unijnych, które Francja i Niemcy nam dyktują.
Płaty solone należy opłukać w bieżącej wodzie,
Nie tylko o śledzie chodzi, moi mili państwo, idzie o coś więcej.
żeby potrawa nie była za bardzo słona.
Sałatka śledziowa to mały pikuś z kneblem, który niektórzy chcą społeczeństwu założyć przed Euro 2012 i Olimpiadą.
Dogotowuje się nam już cebula.
Mam nadzieję, mimo wszystko, że do tego wszystkiego nie dojdzie, a moja sałatka śledziowa wszystkim się spodoba i będzie smakować.
Jeszcze momencik.
Smacznego i pozdrawiam. Na zakończenie dochodzenia śledczego na odchodnym muszę wyznać, że od mojej sałatki śledziowej pewnie się już nie wymiga.
Śledzie po opłukaniu kładziemy na stolnicy,
Dodam jeszcze sam od siebie, że moja sałatka śledziowa jest tak zarąbista, że po jej zjedzeniu nawet turniej tenisowy Australian Open można oglądać na okrągło zarówno w dzień, jak i w nocy.
je na kawałeczki drobne. Może większy nóż trzeba wziąć.
Szkoda tylko, że dziś nad samym ranem nasza tenisistka,
Będzie to sałatka.
tenisowa nadzieja, Agnieszka Radwańska przegrała cichutko z wyjącą niczym karetka pogotowia Wiktorią Azarenka.
Kolejna sałatka. Tym razem sałatka śledziowa.
Naszym sportowcom przed Euro 2012 i Olimpiadą w Londynie, a także politykom z lewej i z prawej strony naszej sceny politycznej polecam moją sałatkę śledziową w internecie. Wystarczy nacisnąć Enter.
Smacznego i do widzenia.
Śledzie zgarniamy do garnka. Mieszamy. Ogórki kroimy w kostkę. Zsuwamy. Mieszając do potrawy. Otwieramy musztardę. Groszek. Dodajemy groszek. Podlewamy. Mieszamy. Tak to mniej więcej wygląda.
W Krakowie w naszym studiu jest profesor Norman Davies. Witam pana, panie profesorze. Panie profesorze, mamy
Dobry wieczór.
Dodajemy majonez.
kolejną rocznicę stanu wojennego. Profesor Antoni Dudek powtarza dzisiaj: nie wierzę, że Jaruzelski obronił nas przed Armią Czerwoną. A pan wierzy czy nie?
No, generał Jaruzelski służył reżimowi i ochronił przede wszystkim system, ale w jego oczach równocześnie ochronił narodu od czegoś gorszego. Ja nie widzę sprzeczności między te pozycje. To nie był albo naród, albo system komunistyczny. Dla niego to był jeden i drugi.
Ale chronił siebie i nas, bo rozumiem, że tak pan, taką tezę pan stawia, przed Moskwą czy przed Solidarnością, bo pamiętamy, wtedy argument był inny, że to argumentem nie była Moskwa, tylko ekstrema Solidarności, dużo strajków, zima, tak być nie może, musi być stan wojenny.
No i tak dodałem produkty, mieszałem ze sobą, dodając jeszcze
Nie, to jest oczywiste, że Moskwa stała za tym całym systemem w Polsce, w innych krajach tego bloku.
pieprz. Tak to mniej więcej
I jeszcze wtedy obowiązała doktryna Breżniewa, że Moskwa ma prawo wejść, więc wszystko chodziło o stanowisko Moskwy, nie o zachowanie ekstremy Solidarności.
wygląda.
No ale jeśli tak, rok temu w naszej stacji generał Jaruzelski wspominał, jak cały czas starał się wczuwać wtedy, w tych dniach, w myślenie Moskwy, zrozumieć. No i można powiedzieć, okej, generał, strateg, tak właśnie działa, stara się wczuwać w myślenie drugiej strony, no ale jest też taki zarzut, który się powtarza w stosunku do generała, że może byłoby lepiej, gdyby on się wczuwał w myślenie polskie, w aspiracje Polaków.
Wygląda smakowicie. Po wymieszaniu należy spróbować.
Pana zdaniem się wczuwał, czy nie?
Wie pan, to są bardzo anachronistyczne pytania. W tamtych czasach
No, rarytas.
nie można powiedzieć, że on miał wybór
Jednym słowem, rarytas.
obronić naród polski od tego systemu.
Po wyziębieniu będzie jak w sam raz.
Ten system panował nad całym narodem i za tym stała Moskwa, więc te różne niuanse są moim zdaniem niepotrzebne.
O.
Panie profesorze, ale pan wie, jak o nim się mówi, na przykład sowiecki namiestnik, prawda?
No i teraz już będzie
I to pytanie, na ile on był samodzielny, na ile próbował być samodzielny, na ile chciał i próbował się przeciwstawić Moskwie.
gotowe.
No oczywiście był namiestnikiem Moskwy, jak każdy sekretarz partii w każdym kraju był, oni byli jakby namiestnikami Moskwy.
Tak oto wygląda sałatka śledziowa w moim wykonaniu.
Każdy miał, nie wiem o co chodzi z tymi pytaniami, jego
Teraz jest
szanse na większe manewry były absolutnie minimalne, bo jeśli on by coś robił przeciw.
w sam raz. Zamykamy.
Nikt mu nie kazał pełnić tej funkcji.
Ja bardzo źle pana słychać, ale o to chodzi. On nie był wolnym człowiekiem, który miał
Tak?
Dziękujemy za współpracę i życzę smacznego.
wolny wybór do działania. On miał bardzo ograniczone możliwości.